Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża pochłoń mnie. Po prawdziwej drodze prowadź mnie, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Księga Przysłów, 10. mowa, przeciw uwodzicielce, rozdział 7. Wierność przestrogom. Synu mój, przestrzegaj słów moich, moje nakazy przechowuj u siebie. Nakazów mych strzeż, abyś żył, mych uwag jak źrenicy oka. Przymocuj je sobie do palca, na tablicy serca je wypisz. Mów do mądrości, ma siostro, przyjacielem nazywaj rozsądek. Niebezpieczeństwo. Abyś się ustrzegł przed cudzą żoną, przed obcą, co mowę ma gładką. Przez okno bowiem swojego domu spoza kraty się przyglądałem. Ujrzałem wśród niedoświadczonych, rozpoznałem między chłopcami młodzieńca nierozumnego. Przechodził ulicą obok narożnika, na drogę do domu jej wstąpił. O zmroku, a później godzinie, przed osłoną nocnych ciemności. Zasadzka. Oto kobieta wychodzi naprzeciw. Strój nierządnicy, a zamiar ukryty, podniecona, nieopanowana. Nie ustoi w domu jej noga, to na ulicy, to na placu. Na każdym rogu stoi na czatach. Chwyciła go i obejmuje, z bezczelną miną doń mówi. Pokusa. Miałam złożyć ofiarę biesiadną, dziś dopełniłam swych ślubów. Wyszłam tobie naprzeciw, zaczęłam cię szukać, znalazłam. Kilimem swe łoże usłałam, kobiercem wzorzystym z Egiptu. Łoże swe mirą skropiłam, aloesem i cynamonem. Chodź, pijmy rozkosz do rana, wzajemną miłością się cieszmy, bo męża w domu nie ma, udał się w drogę daleką, wór pieniędzy zabrał ze sobą, ma wrócić o pełni księżyca.
Upadek. Omamiła go długą namową, pochlebstwem swych ust go uwiodła, podążył za nią niezwłocznie, jak wół, co idzie na rzeź, jak spętany głupiec do chłosty, aż mu strzała przeszyje wątrobę, jak wróbel, co wpada w sidło, nieświadomy, że idzie o życie. Pouczenie. Więc teraz, synowie, słuchajcie, zważajcie na słowa ust moich. Niech serce twe ku jej drogom nie zbacza, nie błąkaj się po jej ścieżkach, bo wielu zranionych strąciła, a wszystkich możnych zabiła. Jej dom to drogi do Szeolu, co w podwoje śmierci prowadzą. Księga Sędziów, dodatki, nadużycia w kulcie Jahwe, rozdział 17. Prywatny przybytek u Miki. W górach Efraima był człowiek imieniem Mika Jehu. Rzekł on do swej matki: 1100 syklów srebra, które ci ukradziono i z powodu których przeklinałaś i mówiłaś tak, iż słyszałem. Oto srebro to jest u mnie, to ja właśnie je wziąłem. I rzekła jego matka: niech syn mój będzie błogosławiony przez Pana. Zwrócił więc swej matce 1100 syklów srebra, na co rzekła matka: zaprawdę srebro to poświęciłam Panu, z ręki mojej jest ono przeznaczone dla mego syna, aby z niego uczyniono posążek rzeźbiony i ulany z metalu. Oto teraz ci je oddaję. Ale on zwrócił owo srebro swojej matce. Matka zaś, wziąwszy 200 syklów srebra, dała je złotnikowi. On zaś uczynił z nich posążek rzeźbiony i ulany z metalu, który był potem w domu Mikajehu. Mika miał u siebie sanktuarium. Następnie sprawił efod i terafim oraz wprowadził jednego ze swych synów w czynności kapłańskie, także był dla niego kapłanem. Za dni owych nie było króla w Izraelu i każdy czynił to, co było słuszne w jego własnych oczach. Był pewien młody człowiek w Betlejem Judzkim z pokolenia Judy. Był on lewitą i mieszkał tam jako przybysz. Człowiek ten opuścił miasto Betlejem Judzkie, aby zamieszkać jako przybysz tam, gdzie mu się przytrafi. Podróżując, doszedł aż do góry Efraima, do domu Miki. Wtedy Mika rzekł do niego: skąd przychodzisz? Odpowiedział mu: jestem lewitą z Betlejem Judzkiego i szukam miejsca, aby zamieszkać. Zostań u mnie, rzekł do niego Mika, i bądź mi ojcem i kapłanem. Za to dam ci każdego roku 10 srebrników, gotowe szaty i wyżywienie.
Lewita poszedł z nim. Spodobało się owemu Lewicie zamieszkać z tym mężem i młody ów człowiek stał się dla niego jakby jednym z jego synów. Mika wprowadził w czynności kapłańskie owego Lewitę, także ów młodzieniec był dla niego kapłanem i mieszkał w domu Miki. Rzekł wówczas Mika: teraz wiem, że mi Pan będzie błogosławił, gdyż mam Lewitę za kapłana. Księga Izajasza, rozdział 45. Przepowiednia o posłannictwie Cyrusa. Tak mówi Pan o swym pomazańcu, Cyrusie. Ja mocno ująłem go za prawicę, aby ujarzmić przed nim narody i królom odpiąć broń od pasa, aby otworzyć przed nim podwoje, żeby się bramy nie zatrzasnęły. Ja pójdę przed tobą i nierówności wygładzę, skruszę spiżowe podwoje i połamię żelazne zawory. Przekażę ci skarby schowane i bogactwa głęboko ukryte, ażebyś wiedział, że ja jestem Pan, który cię wołam po imieniu, Bóg Izraela. Przez wzgląd na mego sługę Jakuba, Izraela, mojego wybrańca, nadałem ci twój tytuł, bardzo zaszczytny, chociaż mnie nie znałeś. Ja jestem Pan i nie ma innego, poza mną nie ma Boga. Przypaszę ci broń, chociaż mnie nie znałeś, aby wiedziano od wschodu słońca aż do zachodu, że poza mną nie ma nic. Ja jestem Pan i nikt poza mną. Proroctwo o zbawieniu. Ja czynię światło i stwarzam ciemności, sprawiam pomyślność i stwarzam niedolę. Ja, Pan, czynię to wszystko. Niebiosa, wysączcie z góry sprawiedliwość i niech obłoki z deszczem ją wyleją. Niechaj ziemia się otworzy, niech zbawienie wyda owoc i razem wzejdzie sprawiedliwość. Ja, Pan, jestem tego Stwórcą. Najwyższa władza Boga Stwórcy.
Biada temu, kto spiera się ze swoim Twórcą, dzbanowi z pomiędzy dzbanów glinianych. Czyż powie glina temu, co ją kształtuje, co robisz? Albo jego dzieło powie mu, niezdara? Biada temu, kto mówi ojcu, co spłodziłeś? Albo niewieście mówi, co urodziłaś? Tak mówi Pan, Święty Izraela i jego Twórca. Czyż wy mnie będziecie pytać o moje dzieci i dawać mi rozkazy co do dzieła rąk moich? To ja uczyniłem ziemię i na niej stworzyłem człowieka. Ja własnoręcznie rozpiąłem niebo i rozkazuję wszystkim jego zastępom. To ja wzbudziłem go słusznie i wygładzę wszystkie jego drogi. On moje miasto odbuduje i odeślę moich wygnańców bez okupu i odszkodowania, mówi Pan zastępów. Nawrócenie pogan. Tak mówi Pan. Pracownicy Egiptu i kupcy Kusz i Sabejczycy, ludzie o rosłej postawie, przejdą do ciebie i będą twoimi. Chodzić będą za tobą w kajdanach, na twarz przed tobą będą upadać i mówić do ciebie błagalnie. Tylko u ciebie jest Bóg i nie ma innego. Bogowie nie istnieją. Prawdziwie Ty jesteś Bogiem ukrytym, Boże Izraela, Zbawco. Zaiste okryci wstydem i hańbą wszyscy razem odejdą w pohańbieniu rzeźbiarze posągów. Izrael zostanie zbawiony przez Pana zbawieniem wiecznym. Nie doznacie zawstydzenia ani hańby po wszystkie wieki. Dowody Bożego działania. Albowiem tak mówi Pan, Stworzyciel nieba, On Bogiem, który ukształtował i wykonał ziemię, który ją mocno osadził, który nie stworzył jej bezładną, lecz przysposobił na mieszkanie. Ja jestem Pan i nie ma innego. Nie przemawiałem potajemnie w ciemnym zakątku ziemi. Nie powiedziałem potomstwu Jakuba, szukajcie mnie bezskutecznie. Ja jestem Pan, który mówi to, co słuszne, oznajmia to, co godziwe. Pan jest Bogiem wszystkich. Zbierzcie się i wyjdźcie, przystąpcie wszyscy, wy ocaleni z narodów. Nie mają rozeznania ci, co obnoszą swe drewno rzeźbione i modły zanoszą do Boga, który nie może ich zbawić. Przedstawcie i przytoczcie dowody. Owszem, naradźcie się wspólnie. Kto zapowiedział, to już od dawna i od owej chwili objawił. Czyż nie ja jestem Pan, a nie ma innego Boga oprócz mnie?
Bóg sprawiedliwy i zbawiający nie istnieje poza mną. Nawróćcie się do mnie, by się zbawić, wszystkie krańce świata, bo ja jestem Bogiem i nikt inny. Przysięgam na siebie samego, z moich ust wychodzi sprawiedliwość, słowo nieodwołalne. Tak, przede mną się zegnie wszelkie kolano, wszelki język na mnie przysięgać będzie, mówiąc, jedynie u Pana jest sprawiedliwość i moc. Do Niego przyjdą zawstydzeni wszyscy, którzy się na Niego zżymali. W Panu uzyska swe prawo i chwały dostąpi całe plemię Izraela. List do Hebrajczyków, rozdział 3. Wyższość Chrystusa nad Mojżeszem. Dlatego, bracia święci, uczestnicy powołania niebieskiego, zwróćcie uwagę na apostoła i arcykapłana naszego wyznania, Jezusa, bo On jest wierny temu, który go uczynił, tak jak i Mojżesz w całym jego domu. O tyle nawet większej czci godzien jest niż Mojżesz, o ile większą cześć niż dom odbiera jego budowniczy. Każdy bowiem dom jest przez kogoś zbudowany, a tym, który zbudował wszystko, jest Bóg. I Mojżesz wprawdzie był wierny w całym jego domu, ale jako sługa, na świadectwo tego, co miało być powiedziane. Chrystus zaś, jako Syn, jest nad swoim domem. Jego domem my jesteśmy, jeśli ufność i chwalebną nadzieję aż do końca wytrwale zachowamy. Przestroga przed zwątpieniem w obietnicę. Dlatego, jak mówi Duch Święty, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu, w dzień kuszenia na pustyni, gdzie kusili mnie ojcowie wasi, wystawiając na próbę, chociaż widzieli dzieła moje przez lat 40. Rozgniewałem się przeto na to pokolenie i powiedziałem, zawsze błądzą w sercu Oni zaś nie poznali dróg moich, to też przysiągłem w swym gniewie, nie wejdą do mego odpoczynku. Baczcie, bracia, aby nie było w kimś z was przewrotnego serca niewiary, której skutkiem jest odstąpienie od Boga żywego. Lecz zachęcajcie się wzajemnie każdego dnia, póki trwa to, co zwie się dziś, aby ktoś z was nie uległ zatwardziałości przez oszustwo grzechu. Jesteśmy bowiem współuczestnikami Chrystusa, jeśli pierwotną nadzieję do końca zachowamy silną. W tym, co jest powiedziane, dziś, jeśli głos Jego usłyszycie, nie zatwardzajcie serc waszych, jak podczas buntu. Kim rzeczywiście są ci, którzy usłyszawszy zbuntowali się? Czy to nie ci wszyscy, którzy wyszli z Egiptu pod wodzą Mojżesza? Na kogo to gniewał się przez lat 40? Czy nie na tych, którzy zgrzeszyli, a których trupy rozrzucił po pustyni? Którym to zaś poprzysiągł, że nie wejdą do jego odpoczynku, jeśli nie tym, którzy nie byli posłuszni? Widzimy zatem, iż nie mogli wejść z powodu niedowiarstwa.
Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam Słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna, Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.